Jaką mam jutro zrobić animację, widelec? Wiem, co zrobimy. Kupimy motocykle i no nie wiem, napisałam ci nawet w komentarzu. O, widzisz? Ty, dawaj, zrobimy coś grubego. No dobra, a będziesz na mojej premierze? Tak, będę. Na, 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 na. Siema, chcemy kupić motocykle, bo my robimy odcinek właśnie z motocyklami. Dobra, bierzcie je sobie za jakieś 10 zł. Dobra, bierzemy je, widelec. Pum, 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 pum. Koniec.